Na kilkunastu poligonach w kraju ruszyły największe od kilkudziesięciu lat manewry wojskowe Anakonda dwa tysiące szesnaście. W regionie to ponad tysiąc czterysta żołnierzy, między innymi z Polski, Stanów Zjednoczonych i z Litwy, którzy ćwiczą na poligonie w Nowej Dębie. Anakonda to wstęp do lipcowego szczytu NATO, który odbędzie się w Warszawie.
Ćwiczenia Anakonda mają charakter połączony, czyli ćwiczą różne rodzaje sił zbrojnych, różne rodzaje wojsk. W Nowej Dębie znajdują się pododdziały wojsk lądowych, które będą realizowały zadania taktyczne. Międzynarodowe, narodowe i międzynarodowe dowództwa zgrywane będą i pododdziały przygotowywane do prowadzenia działań obronnych i działań kryzysowych w, w sytuacji zagrożeń o charakterze hybrydowym.
Piąty Batalion Strzelców Podhalańskich bierze udział w ćwiczeniu Anakonda w strukturach Wielonarodowej Brygady Litewsko-Polsko-Ukraińskiej. Stanowisko dowodzenia ma możliwość zgrywania się i doskonalenia współdziałania z dowództwem brygady. Batalion realizuje wiele szkoleń poligonowych w tym roku. Jest to jedno z najistotniejszych naszych przedsięwzięć szkoleniowych.
Anakonda szesnaście to już szósta edycja najważniejszych wojskowych ćwiczeń obronnych. Po raz trzeci ma charakter międzynarodowy. Wezmą w niej udział żołnierze z dwudziestu czterech państw. W sumie na poligonach między innymi w Drawsku Pomorskim, Ustce, Chełmie i Nowej Dębie. Na lądzie, w morzu i w powietrzu będzie ćwiczyć trzydzieści jeden tysięcy żołnierzy. W Nowej Dębie tysiąc czterysta. Razem z polskimi żołnierzami z pierwszej Brygady Pancernej z Wesołej, dwudziestej pierwszej Brygady Strzelców Podhalańskich i Brygady Lit Polukrbrik z Lublina w Anakondzie szesnaście wezmą udział siły z U S A, Węgier, Ukrainy i Litwy. Ćwiczenia potrwają do siedemnastego czerwca.